Powiedział pan, że najbardziej korzysta na tym Bractwo Świętego Piusa. Też wydaje mi się, że dużo więcej pracy teraz na tych księży spada. Natomiast czy zgodzi się pan redaktor, że mimo wszystko Bractwo Świętego Piusa Dziesiątego to jest, to jest organizacja, która działa z miłości do Kościoła?
Ja od początku powtarzam, ja uważam, że jeśli kiedyś w przyszłości będziemy patrzyli na zasługi w dwudziestym wieku, jako zostały, kto ma, kto ma jakie zasługi, to moim zdaniem arcybiskup Marcel Lefebvre z pewnością zostanie uznany za wielkiego świętego, może doktora Kościoła, no w każdym razie za tą postać, która uratowała w dużym stopniu tradycyjną mszę. I również tak postrzegam Bractwo Świętego Piusa Dziesiątego. No to, to, to dla mnie jest przy całym tym kryzysie, który Kościół dociera, jedna z najjaśniejszych, nie mówię, że jedyna, ale jedna z najjaśniejszych, jeden z najjaśniejszych punktów, prawda? Ja oczywiście powiedziałem, kto skorzysta, ale nie w tym <laughs> sensie negatywnym, no tylko opisałem socjologicznie sytuację. No trudno tego nie zauważyć, że, że im, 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 im większe, im większy, z im większym zapałem i radykalizmem Rzym próbuje zwalczyć tradycję, to ta tradycja nie niknie, tylko szuka swojego miejsca ujścia. A na szczęście ta łódź ratunkowa w postaci Bractwa Świętego Piusa została przez Marcela, arcybiskupa Lefebvre'a przygotowana. No więc nic, nie, nie, nic dziwnego, że ludzie uciekają do tej łodzi ratunkowej i tam, prawda, szukają schronienia przed tymi kolejnymi szaleństwami, szaleństwami modernizmu, który Rzym opanował. Ale tak jak mówię, najkrócej, najkrócej rzecz, rzecz, rzecz biorąc, zarówno sam Marcel Lefebvre, jak i jego dziedzictwo, a tym jest Bractwo Świętego Piusa, uważam za najjaśniejszy, albo jeden z najjaśniejszych punktów obecnego Kościoła. Jeśli skądś przyjdzie odrodzenie dla katolicyzmu, to z pewnością z tych właśnie grup, z tych wspólnot i z nawiązania do tego, do tego dziedzictwa.
Panie redaktorze, mamy już ponad czterdzieści minut rozmowy. Bardzo, bardzo panu dziękuję za to, że zechciał pan odwiedzić mój kanał i odpowiedzieć na pytania.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz bardzo, bardzo panu dziękuję i życzę dobrego weekendu. Z Panem Bogiem.
Dziękuję bardzo, z Panem Bogiem.